Nie czekać na idealny moment, bo ten nigdy nie nadejdzie. Bo nawet najlepsza świadomość bez praktyki zamienia się w stagnację ubraną w duchowe słowa. Więc naucz się żyć w pytaniu, bo czasem nie ma odpowiedzi i to też jest odpowiedź. Nie zawsze musisz rozumieć, czemu coś się dzieje. Wystarczy, że nauczysz się reagować z mądrością na to, co dookoła ciebie. Więc zamiast dlaczego mnie to spotkało, zapytaj, czego ma mnie to nauczyć. Zamiast czemu tak boli, zapytaj, jak mogę ten ból przemienić w ruch. Życie nie jest zagadką do rozwiązania, to doświadczenie do przeżycia. Nie wszystko da się zrozumieć. I może właśnie dlatego można się z tym pogodzić. Zmiana jednego pytania potrafi zmienić cały kierunek życia. Zamiast dlaczego, zapytaj, co teraz. Zamiast dlaczego ja,